Łódzki Festiwal Mleka, plenerowa impreza nawiązująca do tradycji i historii łódzkiej branży mleczarskiej, organizowana przez Stowarzyszenie Innowatorów Wsi, odbyła się w Wieluniu z dużym rozmachem na miejskim targowisku. Trzecia już edycja tej mlecznej imprezy gościła producentów mleka, przedstawicieli przetwórstwa mleczarskiego, przedsiębiorców i ekspertów działających w branży mleczarskiej, miłośników i praktyków kuchni opartej na przetworach mlecznych. Do Wielunia przyjechali przedstawiciele reprezentujący największych producentów maszyn i urządzeń, firm produkujących pasze i nawozy oraz dostawcy usług dla rolnictwa.
Grupą docelową oczywiście tego całego wydarzenia są rolnicy, producenci mleka, bardzo ważne ogniwo w żywieniu. Później mamy przetwórnie, mleczarnie z województwa łódzkiego oraz konsumenci. No i mamy też we współpracy z ambasadami, które stacjonują w Warszawie czy w Berlinie, mamy też zaproszonych gości z krajów Bliskiego Wschodu, to jest Arabia Saudyjska, Irak, czy Katar, czy inne państwa i też z Afryki, które dzisiaj mieliśmy może troszeczkę mniej ze względów tutaj innych spraw technicznych, ale też tutaj mamy jakąś współpracę. No i zależy nam na tym, aby nawiązywać nowe kontakty handlowe. Oczywiście nie nam jako stowarzyszeniu, bo my chcemy tylko promować, pokazywać, nie jesteśmy od tego, aby robić biznes, ale pokazujemy też naszym mleczarniom, w którym kierunku można sprzedawać produkty, a co jest najważniejsze, ważnym dla nas jest skracanie łańcucha dostaw, żeby ta mleczarnia z województwa łódzkiego mogła sprzedać bezpośrednio do danego importera czy dystrybutora w danym kraju, żeby omijać pośredników, żeby być bardziej konkurencyjnym na rynku. Wiemy wszyscy, jak w Polsce, w Unii Europejskiej mamy wysokie koszty produkcji, zaczynając od rolnika po przetwórcę. Więc to jest taki temat dzisiaj, który trzeba nad tym bardzo mocno pracować, bo tak naprawdę mamy tak wysokie koszty, że stajemy się nieopłacalni do eksportu. I to jest dzisiaj problem, który trzeba w najbliższym czasie rozwiązać. Nie dotyczy to tylko problemu mleczarskiego.
Producentom, hodowcom i przetwórcom festiwal umożliwił nawiązanie kontaktów biznesowych, wymianę doświadczeń i wzajemną inspirację, a także dał dostęp do wiedzy na temat nowych technologii, innowacyjnych rozwiązań czy źródeł finansowania działalności. Na festiwalu gościły również delegacje handlowe z krajów Bliskiego Wschodu oraz Afryki, co z kolei otwiera firmom z regionu drogę do zagranicznej ekspansji.
Na pewno korzystamy w dużym stopniu, tak? Nie byłoby takiej produkcji, jeśli chodzi o rolnika, ale rolnik jest szczęśliwy wtedy, gdy konsument kupuje i jest zadowolony, odpowiada mu cena i jakość, a mi się wydaje, że jeśli chodzi tutaj o jakość, to nie mamy się czego powstydzić. Jesteśmy Produkujemy Polska, Unia Europejska, ze względu na wymogi, które są postawione, najlepszy produkt na świecie.
My jako stowarzyszenie zajmujemy się promocją produktów rolno-spożywczych i tak promujemy te produkty, tym razem właśnie mleko.
Pijemy mleko w tych współczesnych czasach i produkty mleczne, czy nie bardzo?
Wydaje mi się, że tak i chcemy, żeby to spożycie było jeszcze większe.
A kiedyś w czasach słusznie minionych punktem obowiązkowym była szklanka mleka w szkole. Teraz pewnie czegoś takiego już nie ma, no ale zachęcamy, tak?
Zdecydowanie jogurty, kefiry, wszystko co najlepsze to z mleka.
Na festiwalu, co oczywiste, nie zabrakło również bogatej oferty spółdzielni mleczarskich funkcjonujących na terenie województwa łódzkiego. Były m.in. degustacje ich wyrobów, przede wszystkim różnego rodzaju produktów nabiałowych, serków czy jogurtów. Podczas festiwalu mleka nie zabrakło także stoiska naszej spółdzielni dostawców mleka, która zresztą związana jest z tym festiwalem od samego początku. Była więc okazja, aby prezesa spółdzielni zapytać o to, co nowego w firmie i jak radzi sobie na bądź co bądź trudnym rynku mleczarskim.
Każdy sposób promowania mleka, promocji mleka jest jak najbardziej dobry. Tym bardziej, że w Polsce spożywa się około 210 litrów mleka na osobę, a w krajach skandynawskich dochodzi nawet ponad 400, 350. Jest nadal taka konkurencyjność i dominacja tych większych mleczarni, ale czym wygrywamy? Wygrywamy tą jakością, tym tradycyjnym wyrobem, co klient dostrzega i bardzo jest zadowolony z tego, że pomimo wszystkiego tego globalizmu, te małe mleczarnie i średnie gdzieś tam w tym rynku się odnajdują. W Polsce jesteśmy wszędzie w mniejszym czy większym asortymencie, ale też już sięgamy poza granice kraju i Polacy, którzy gdzieś tam pracują za granicą, dzwonią i jesteście, mogę was kupić i czuję się jak u siebie. Inwestycje w tej chwili nie, tam troszeczkę będziemy modernizować kotłownię, dostosowywać do wszelkich norm od 2025 roku. Budowanie pewnie w przyszłości najbliższej jakieś chłodnie, takiej z profesjonalnego zdarzenia. No i kontynuacja tego, co mamy.
I jeszcze o wystawienniczym aspekcie tej mlecznej imprezy. Na specjalnych wystawach można było podziwiać maszyny, urządzenia oraz pozostałe produkty i usługi dla branży mleczarskiej. Naszą uwagę przykuła m.in. ekspozycja tych oto zabytkowych już ciągników, cały czas jednak będących na tak zwanym chodzie, choć nie pracujących już w polu, ale okazjonalnie podczas specjalnych prezentacji. I to wszystko z Łowicza.
Większość jest właśnie te, które pracowały w polu i teraz są na emeryturze zasłużonej.
Ale czy one wszystkie działają?
Oczywiście działają, możemy odpalić, możemy pokaz. Robimy W Łowiczu robimy pokaz nawet żniw w ruchu, także kosiarki, kosy, snopowiązałki, kombajny, także zapraszamy do Łowicza.
Czyli rozumiem, że jak się teraz zaczną wakacje, ktoś trafi do Łowicza, to tam może spotkać te cudeńka, tak?
Te cudeńka może spotkać, ale nie tylko na wystawie, ale też jak pracują.
Jak pracują, tak? Czyli one są powiedzmy w ciągłym ruchu, tak?
No nie, tylko je trzymamy na specjalne okazje.
Festiwal od pierwszej edycji cieszy się ogromnym powodzeniem, przyciągając atrakcyjnym programem wielotysięczne tłumy uczestników. O bogactwo smaków zadbały mleczarnie z województwa łódzkiego i fantastyczne gospodynie z kół gospodyń wiejskich, którym podczas specjalnego konkursu kibicowano w walce o cenne nagrody. Na najmłodszych czekały olbrzymie dmuchańce, animacje i malowanie buziek. Z kolei w strefie kibica wspólnie przeżywano sportowe emocje podczas meczu Polska-Holandia w ramach Mistrzostw Europy w piłce nożnej. Dłuższa relacja z Festiwalu Mleka w Wieluniu do zobaczenia u nas w temacie tygodnia. Zapraszamy zaraz po wydarzeniach.